Taka limitowana seria koszulek.
A także płyty zespołu Krew i okolicznościowe plakaty. Wszystko to będzie można kupić w trakcie wtorkowego koncertu w Regionalnym Centrum Kultury. Początek o godzinie 18.
Zagramy materiał do poezji Williama Blake'a, Williama Shakespeare'a. Część materiału to będzie materiał już nowy, który znany jest z naszych płyt, część będzie materiału nowego. Jako gość specjalny wystąpi Jerzy Mazolewski, słynny Mazzoll, zagra razem z nami, a później zagra również koncert solo.
W trakcie koncertu w tle wyświetlane będą zdjęcia Iwony Leśniewskiej oraz Grzegorza Buśko. Do jednego z utworów na żywo wystąpi także Teatr Pracownia Lalek. Dochód ze sprzedaży gadżetów trafi do pilskiego hospicjum.
To jest ogromna pomoc. Tutaj nie będzie zmarnowana żadna złotówka. Żyjemy z taką nadzieją, że uda nam się zebrać te pieniądze, żeby postawić kolejny budynek, żebyśmy mogli przyjąć następnych pacjentów, gdzie lista wzrasta w zaskakującym tempie.
Bo na miejsce w pilskiej placówce oczekuje już 86 chorych. Stąd decyzja Towarzystwa Pomocy Chorym, aby rozbudować pilskie hospicjum przy pomocy zewnętrznej dotacji. Parterowy budynek miałby stanąć na działce obok już istniejącego. Przed rokiem miasto przekazało na ten cel grunt z 99% bonifikatą. W nowej części miejsce znalazłoby 45 chorych. Potrzeba jednak pieniędzy na wkład własny. Każdy, kto chce wspomóc budowę, może dokonać wpłaty na konto bankowe widoczne na ekranie z dopiskiem na budowę hospicjum.